Modyfikator.
Modyfikator był.
Nie bolało, jak musiałem.
Tak, tak.
A to ja miałem w pierwszej rundzie ten modyfikator.
Teleport był modyfikator.
No, to jest modyfikator.
No, spoko rola. I najlepsza rola do nierobienia tasków.
To jest, za, zaczynasz w tym samym miejscu, w którym e, skończyłaś poprzednio.
No do kurwy. Czemu mi nie dają tych jebanych sidekicków, jak mam jakąś useless rolę, tylko jak jestem pierdolonym inżynierem na przykład, albo szeryfem. No popierdoli mnie, nie?
Dobra, Dediri, czy ty zabiłeś i padłeś w pułapkę?
Tak, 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 tak.
ja pierdzielę, nie mogę, nie wytrzymam. Wow. Wow.
A, a kim jesteś?
No jak kim jestem? Szeryfem jestem.
A szeryfem zabiłeś Wiktora na samym początku.
No tak, tak.
Tak.
Jest szeryfem.
A kto-
Ciekawostka jest szeryfem.
No nie, niemożliwe.
Co Był tifem, ale jest szeryfem.
Ale jaka jest szansa w ogóle w to, że nagle
Byłem tifem? Nie. Nie byłem tifem.
No to nie, to zabijesz tifa w takim wypadku.
początek...
Mm,
Kurwa, i teraz nie za bardzo mogę claimowa- claimować inżyniera,
A, co? Nie, no, to
Ale jaka jest w ogóle szansa na to, że on strzela Początek rundy on se strzela szeryfem.
bo nie mogę nic naprawić. Hmm.
Jaki miał powód ku temu?
Nie wiem, tak o.
Ale ciekawostka, on jest szeryfem, ale...
Tak o.
No wow, serio?
Znaczy no ogólnie takie zabijanie na początku rundy randomowo jest takie...
No jest, serio.
Albo jest twoim kolegą impostorem, albo twoim kolegą
Właśnie, tylko ja mogę tak robić.
No dobra, to ja skipuję.
sidekickiem.
Nie, nie, dobra,
Nie.
Nie no, walić go.
skipnijcie. Myślę,
Co to ma być?
Ej, a jesteś rolo...
No.
Nie, czekaj, kto jest?
No tak, no jestem dobrą rolą.
Ale na jaką literkę się kończy?
No, na E.
Rola? Dobrze, no A B jest czysty. A Dedir jest szeryfem. No taka jakaś patologia się podziała.
Ech. Dobra, trzeba sprzątnąć tego trapera.
No, nie mogę cię powstrzymać.
<laughs> Delvex jest tym koniem.
No a u mnie krusz.
Jakie konie wy widzicie?
No zbugowany jest ten mod, no co mam powiedzieć.
Też się zastanawiam.
Ko <laughs> koniem się staje.
Mniej pobugowany niż twój.
No, to wywalone.
O, myk, myk.
No cop szeryf.
Tego, co tepnęło.
Ten, ten koń to nie jest taki problem.
No kurwa, przypał.
Okej.
Ej, nie zgłaszajcie.
Gdzie jest ciało Delvexa?
No.
Trochę tam...
Yy, na komsach.
Na komsach? Aj, no to praktycznie zginął bardzo niedawno.
No ja mogę wam powiedzieć. Ja mogę wam powiedzieć, kto go zabił.
Tam było sporo ludzi. Trochę nie ogarnąłem, co się dzieje, bo tak
No, kto zabił?
A,
biegaliście dookoła niego.
no nie, no.
Nie, ale...
Ale pokazało wam czerwonego flesza, nie? To znaczy, że Delvex był impostorem i V I P-em
Tak,
Tak?
przy okazji, tak.
Serio?
Ta, no ja właśnie zastanawiałem, czy jak...
A- No ja właśnie nie ogarnąłem też, co się stało.
Nie, no czy- Czy ty, Znowu zabiłeś impostora?
A co jakby...
Tak. No tak dziwnie się zawrócił tam.
O, wow. Ale tam były, tam były dwa ciała?
Nie, jeden.
A, dziękuję bardzo, dziękuję.
A.
A o co chodziło z tym flashem, że był impostorem?
No bo to był V I P, e, w sensie, że po prostu...
A jak byłby dobry V I P, to co?
jesteś V I P-em, to działa jak- No, wydaje mi się, Wydaje mi się, że to samo.
To samo jest po prostu. Aha. Dobra.
Pokazuje po prostu kolorek osoby, która zginęła.
Okej. A, no dobra.
No, a to tak? A może będzie zielony, jak był dobry?
Ale-
Tak?
Aha.
Znaczy, bo to było żółte i...
A biały jeśli neutralny.
Żółte i czerwone chyba, nie?
A, okej.
Ej, ale że Luna tego ciała nie widziała?
No to w takim razie, Mm, Delvex był po prostu tym.
Ona jest jakimś kurwa zjadaczem.
jakby- jak on się nazywał? Busa to był e, celebryta. To taki celebryta po prostu modyfikator.
Tak.
O, ho, ho, ho.
Impostorem. No dobra, no to po prostu.
Luna może być tym zjadaczem ciał.
No więcej się nie dowiemy w tej rundzie. I przestać zabijać.
No nie, czemu?
Tutaj super, tutaj że jak
A, tylko że ona jest dzieckiem jeszcze, nie? I na razie nie mogę.
I proszę na mnie nie głosować, bo wiem, kim jesteś.
Hmm. O chuj!
A ten zajebał Weksiego, ja zabiłem Legiona.
Już klikałem, kurwa, już klikałem.
Eee, Dediri, dobra, Dediri,
Ja nie wiem, Dediri, ty wszystkich
Tak.
Dediri nie.
zabijasz.
Już kurwa klikałem, nie?
Dediri- Dediri jest szeryfem.
Nie, no jest.
Jestem szeryfem, jestem.
Nie, no musi być szeryfem.
Nie jest Nie jest.
Widziałem, zabiłem Legiona, potem A T M zabił
A, Nie, zostanie wygłosowana, to ta osoba, która ma
Nie, najpierw rolę mu zabrali, później go zajebałem, później go Luna jeszcze zeżarła, nie?
Na Weksiego i Weksi nie zginął.
Znowu, kurwa, mnie przemienią pewnie, nie?
No, bo zginąłbym dopiero Zginąłem pewnie wtedy już.
No, no właśnie po meetingu nie zginąłeś, to mnie dziwiło.
A, nie miałem spela.
No. No, dziwny to masakra.
Ja u mnie spela nie miałem, więc no.
Co to, co to było?
Co to za niebieski ekran?
Ja też miałem.
No właśnie, co to było?
Też.
A, bo to celebryta
Nie mam pojęcia.
Ja też go miałem.
zginął.
Na, nie no, on się w
Aha.
Celebryta dobry.
ogóle na mnie wywalił. On się na,
A,
Celebryta nie, bo zły
Ech.
na mnie się
kolorek jest.
Nie no,
wywalił w ogóle.
ale nie, może,
niebieski był.
A,
może, ko, mo, mo,
Niebieski.
nie,
No.
może, może,
niebieski to jest ten, neutralka.
To jest crewmate.
detek, a, a nie
A,
Nie, neutralka, neutralka, neutralka.
detektyw? A, myślałem, że to kolor
Ogólnie to...
a czyli,
właśnie.
Pojebie mnie, nie?
czyli kruszy... Czekaj, czekaj, tak to... Eee...
Nie, on w ogóle na mnie się wywalił, nie mam pojęcia, bo ja...
Nie, ja wiem, co się stało, on Thiefem był,
No to może był Thiefem.
A on...
Thief.
No i co? I Tifa użył na tym, na Dedirim, który był
<clears throat> No mogłem, no.
Na mnie?
dobry, przez to przeżył? Ale przez to Dediri...
Niekoniecznie dobry, ale Dediri nie może zabijać. I zginął. No, w skrócie.
No, znaczy i Dediri jest dobry.
Nie, Dediri nie może zabijać, może być neutralką.
Nie, mo, może, może, może być jesterem, vulturem.
Tak.
No dobra, no to ale no jest niezabijający, nie wpłynie na jakoś na rozgrywkę.
No tak, no tak.
E, no dobra, no to... No to w takim razie skip, no.
Chodź coś na skana, co?
No, no bo ja tak taki niebieski ekran mam i kurde nagle wychodzę, wychodzę z taska i widzę martwego Kruszywa i obok Dediri.
No i ja się właśnie zastanawiałem, zastanawiałem się, o co chodzi właśnie, że on nagle się wywalił na mnie.
<laughs> Nagle kurde...
Chodź ktoś na skana, co?
Niebieski ekran mnie właśnie zdziwił.
Chodź ktoś na skana, co?
Nie mam skanu.
Nie wiem, zobaczę. Może przyjdę.
No chodź, no.
<laughs> Pomyślę
Ja czekam.
Ja pierdolę.
A co mi dasz, jak przyjdę?
Potwierdzenie.
Kosę w plecy.
Kosę w... O kurde, ale ten powiedział.
To ten powiedział, powiedział.
A ja wiem, że powiedział, wiem, że powiedział.
Idę tam.
Czekam, czekam.
No, no to chyba oboje dostaniemy. Nie, od Bounty Huntera.
Dobra, no to co? Szeryfa claimujemy, nie? Mogłem w sumie tego klakiera pierdolnąć tam. Ty, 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 ty. Kurwa, Delvex koń, nie?
Ejbi się skanował, Ejbi się skanował.
Kurde. Tak, skanowałem się, ale kurde, w- Vexi dopiero co jakieś, jakieś sześć
No właśnie wybiegał.
A gdzie, a gdzie był Vexi?
sekund ma.
Gdzie był Vexi?
Vexi jest nad storage'em, ma około sześć sekund, ale próbowałem biec dalej, żeby szukać się mordercy, ale nie zdążyłem.
Był w labie.
Wybiegał pierwsza, potem ty wybiegałeś.
Tak, ja wybiegałem i widziałem, jakiego ciało upadało,
E,
Luna,
myślałem, że to jeszcze
ja,
A gdzie ty Luna pobiegłaś?
impostora.
Ogólnie ja, ja Lunę właśnie mijałem koło storage'a na dole.
Super może być.
Osoba, osoba, która zabiła, raczej nie pobiegła do elektryka, wydaje mi się, że
Jakby.
No ja, ja biegłem, og- ja
pobiegła w stronę admina.
Luna jeszcze
biegłem ogólnie z dołu z boiler rooma.
No No ogólnie ja właśnie minąłem Lunę koło storage'a i pobiegła w stronę kom komsów.
Wybiegłam z...
I to dosłownie właśnie jakieś...
Hmm.
A ogólnie jest ktoś, kto chciałby się zeskanować?
No nie.
Ja nie.
A jedyna informacja, jaką mam, to że u mnie Delvex jest koniem.
Bo fajny, fajny skan jest.
Zostaw mnie, nie bij mnie.
Jak to fajny.
Zobaczysz, Hubi, chodź ze mną.
<laughs> Delvex jest małym
<laughs>
<laughs>
koniem.
A, Ejbi pewnie portal postawił.
<laughs> Będziesz się chciał, ktoś się będzie chciał zeskanować i go wypierdoli w kosmos.
Nie, ale
Nie, bo masz oddziel, oddzielny przycisk masz do teleportu i do skana.
Tak? A, no tak, rzeczywiście. Dobra, ale co, co to zobaczysz po prostu, jak to wygląda śmiesznie.
To cały czas na mnie głosuje, A T M?
Ja na ciebie głosuję.
Czemu na mnie?
Bo mnie brutalnie zabiłeś w poprzedniej rundzie, jest mi przykro.
Dobra.
O, ja cię.
Dobra, jebniemy Lunę.
Tak, dzisiaj nie dacie mi w ogóle pograć.
Tylko gdzie ona jest?
Ja pierdolę, jak to wygląda.
Czy on... Ej, gdzie ona jest? Halo? Delvex koń.
A B. O.
Legion.
No
Legion!
Legion!
Boże, kurwa, no.
O.
<laughs>
Dobra, ogólnie to szukałem, szukałem Luny, bo chciałem ją pierdolnąć, ale że klakier był, klakier, klakier był pod ręką, to go jebłem.
Luna była w ofisie.
Tak, Luna była w
Tak.
Ale jestem szeryfem.
ofisie.
Mhm.
No tak.
Zostawiłeś tam ciało i wróciłeś go?
No tak, a co?
A co? <laughs>
Nie no, serio szeryfem jestem. Szukałem Luny, ale jej nie znalazłem całą rundę i, i jebłem
A ja mu wierzę.
E, randomowo wywalnął.
randomowo klakiera. No tak.
Ja mu wierzę. <laughs>
No kurwa, całą rundę szukałem Luny.
A kto był teraz na kamerach? Delvex, ty byłeś na kamerach?
No ktoś inny klejmuje szeryfa?
Byłem.
Nie.
No dobra, Legion.
Dobra.
Tutaj nie ma go,
Masz mój głos.
No ale nie ma pewności na szeryfa, no.
żyje.
Patrzcie, Delvex ma już piętnaście lat.
Nie no, skip.
No, Delvex zaraz będzie dorosły.
Delvex zaraz legalny.
Kurwy.
Jej, jeszcze tylko osiem brakuje.
No, tylko ja skipowałem, no
Nie no, ja skipnąłem.
Pamiętajcie, to jest tylko
nieźle.
Ja też skipnąłem.
cyfra.
Delvex, nie
Ja też.
Delvex nie ma piętnastu lat.
głosuj na mnie.
Będę, bo jest mi dalej przykro za to, że mnie potraktowałeś.
Pierdolę ich.
Delvex ma mentalnie dwanaście, nie wiem, czy wiecie.
Nie, Delvex.
Ech. Kurwy ludzkie. <laughs> Ale ich zwyzywam zaraz po tej rundzie, nie?
Okej, Dawid był z kimś loversem.
I co w związku z tym?
No właśnie, a gdzie ciało?
To co?
A, bo nikt nie odpowiada, to ja nie wiem, czy mnie słuchacie, czy coś.
No, a, no, a co
<laughs>
To ciało, <laughs>
mam
No dobra, to...
ciało jest, ciało jest w labie, wywrócił się tuż przede mną.
odpowiedzieć?
Labie, dobra, a kto był w elektryku teraz?
Chyba Dediri był na kamerach wcześniej, czy nie?
A kto był w specimenie?
Nie, ja nie byłem w ogóle na kamerach.
Ja byłam w specimenie.
Dobra, ty
Ja te,
Kto był na kamerach?
byłaś w specimenie?
ja, ja byłem teraz ko...
Przecież kamery się świeciły.
Eee...
Nie, ja nie byłem. Ja byłem koło komunikacji.
A, pewnie druga osoba, która zginęła z, Krusz, z Dawidem.
Dobra, ja byłem na adminie, ja byłem na adminie, więc trzy osoby były, w sensie dwie osoby były w labie. Luna wszedła, weszła do specimena, no i na kamerach też były osoby. Tak, gdzie, gdzie
No tak, kamery
Hmm.
znalazłeś ciało?
się świeciły jak wchodziłem. W labie.
No to, no to zostaje Dediri, no.
One, on, znaczy nawet nie tyle co znalazłem, ono się...
Dediri był, ty byłeś ciałem w labie, Luna była w specimenie, byłem na admin panelu, Dediri był z ciałem w, na kamerach w elektryku gdzieś tam.
Ja na, na elektryku nie byłem w ogóle.
Ale obawiam się, że może być dwóch, bo za dużo ciał, ale no Dediri zostaje.
Ja...
Właśnie, na kamerach wcześniej był Hubi.
No Dediri na pewno zabił, to sto procent. Ale ty pewnie jesteś drugim, ale chuj no.
Jestem w stanie na to zagłosować.
Nie no, Delvex!
Kim był klakier w ogóle?
Co?
Ktokolwiek by ci podrzucił Dediri, to od razu byś...
Wampirem, nie?
O, ja,
Nie no, ale no
Tak,
ja w to idę.
mówię, no.
bo dalej jest mi
No właśnie.
Jaką masz obronę?
przykro, dalej jest mi przykro.
A pierdolę.
Patrzę, pytam się, kto jest w specimenie, skąd miałbym wiedzieć, że ktoś jest w ogóle w specimenie? Luna jest w specimenie, byłem na admin panelu.
Delvex, ty zagłosowałeś na Dediriego wtedy.
Delvex był... Delvex był z ciałem w labie, które zgłosił, a ty byłeś z dwoma ciałami w tym.
Tak.
Za, y, mo, mogło być zawsze tak, że drugie ciało było gdzieś na adminie, a ty sobie stałeś, zabiłeś.
Nie zgadłbym, że Luna była... Nie, nie zgadłbym, że Luna była taką w specimenie.
Ale wbie... Zabiłeś na, na adminie i na adminie siedziałeś, może tak też być zawsze. Ja głosuję na A T M, a może A T M zabił koło siebie gdzieś i na adminie patrzał, a nie.
Ja pierdolę.
Karamba z wami.
O, Timebreaker.
No debile, nie?
Time Breaker.
No i mówiłem, że on był, no.
No kurwa, masz szczęście, że to wygrałeś, bo już myślałem, że mnie popierdoli.
Ja myślałam, że A T M mnie wywrócił.
Chciałbym powiedzieć, że jak następny raz będę miał fajną rolę crewmate'a i jakiś chuj mnie zmieni w sidekicka, to mnie popierdoli. Byłem raz szeryfem, raz szeryfem byłem, zmienił mnie A T M w sidekicka. Później byłem inżynierem, myślę sobie fajnie, pochilluję sobie w wentach, wyskoczę tylko naprawić. Kurwa, sidekick. Teraz byłem szeryfem i mówię, i mówię, mówię jeszcze do czatu, kurwa. Zaraz mnie jakiś chuj zmieni w sidekicka, bo mam fajną rolę. I co? Idę Diri wbija na białym koniu.
Ja pierdolę.